Żeby było lepiej widzieć. Żeby było lepiej widzieć, chyba zapalę światło. Siema moi drodzy, zapraszam was na kolejny film na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam osuszacz powietrza. Zapraszam. Mm. Tego osuszacza nigdy nie widziałem. Mm. Na razie będziecie mieli zakryty obiektyw. Tu jest wirówka. Tutaj bok ten wraz z panelem sterowania. Tutaj bok ten. A tutaj jest też tutaj osuszarka powietrza. Skieruję wam na nią i posłuchajcie tego dźwięku. To jest taki jakby biały szum, który uspoka-, który uspokaja. No i oczywiście pozwala cieszyć się snem dla małych dzieci. To jest takie coś. Tu jest panel sterowania. To jest przymknięcie osuszarki. To jest przymknięcie osuszarki. No, trochę to wygląda jak pralka. Słyszycie, słyszycie ten Przyjemny chłód. Wiem, że czasami publikuję głupie filmiki, ale już normalny filmik pojawi się w, z recenzją. Tak jak to powinno być. Yy, to pojawi się filmik w... To, to, fi-, to filmik pojawi się już w czerw-, osiemnastego czerwca. Się pojawi filmik. Taki normalny już z recenzją. A teraz filmiki będą takie jakby poboczne. Żeby nie było jeszcze ciemno. Żeby troszeczkę jaśniejszy film był. Widzicie, ale krzywo, krzywo kamera. Dobra, teraz wam wyjaśnię. Do recenzji na razie nie powracam, bo nie mam co. Dobrze. osiemnastego czerwca pojawia się kolejna recenzja. Yy, tym razem może Motorola X T czterysta dwadzieścia. Albo T osiemdziesiąt jeden Hunter. Zależy, co wybiorę.
Przycisk rozpocznij nagrywanie.